Witam serdecznie. Jestem Szczepan. Dziś dotarła do mnie paczka. Myślałem, że będzie to jutro, ale jest dzisiaj, więc jest jeszcze lepiej. Pewnie niektórzy się już domyślają, co to jest. W zeszłym miesiącu otwieraliśmy też paczuszkę taką. W tym miesiącu otworzymy sobie po raz kolejny. Motyw przewodni tej paczki to jest retro. Tak się prezentuje. I zobaczymy, co będzie w środku. Mam na, liczę na coś dobrego i mam nadzieję, że będzie coś fajnego. Otwieramy i patrzymy, co tutaj mamy. O lulu. To sobie zostawimy na później. Pierwsze, co mamy, to mamy skarpetki. Skarpetki w grzybki. Jest to z Mario. Ja je otworzę. Tylko nie jestem przygotowany za bardzo, bo nie mam nożyczek. Ale może się uda, nie uda się. O, dobra, poszło. Fajne, fajne czerwone skarpeteczki. Trochę, trochę długie pewnie będą. Ale tak to wygląda. A tutaj może przybliżę trochę. Tak wygląda grzybek na skarpetce. Fajne, fajne, fajne. Jestem ciekawy tylko, czy kobieta ich nie będzie chciała mi podwędzić, ale możemy dać. Ostatnio jak był ten zeszyt book, to też jej się bardzo spodobał i został podwędzony. O, i tu mamy portfelik. Proszę bardzo, portfelik yy, jak stara konsola P S jeden. Bardzo fajny portfelik. Ciekawy, ciekawy wygląda. Otworzymy sobie też go, zaraz zobaczymy. Jak on tu może będzie grosz w środku na rozmnożenie, albo rybia łuska, żeby się kasiurka rozmnażała. Fajny, fajny portfel, podoba mi się.
I wszystko, to jest produkt licencjonowany, zresztą tak samo jak i te skarpetki. Wszystko jest na licencji, tu jest licencja Nintendo, a to jest wszystko na licencji PlayStation. Także bardzo fajne. Przegródki, tu ładne saszetki, ale chyba nic nie ma niestety. Nawet grosika nie wsadzili na rozmnożenie. Nie ma, no niestety nic nie ma. Ale bardzo, bardzo ciekawy portfel. Jestem miło zaskoczony. Na pewno się przyda. Portfel, wiadomo. <clears throat> Dalej mamy bryloczek i to jest bardzo fajny bryloczek i już mi się bardzo podoba i na pewno sobie go gdzieś przywieszę. To jest bryloczek do kluczy i to jest bryloczek yy, tak jak wyglądało kiedyś stary Game Boy, ten pierwszy, który wyszedł. Tego gdzieś nawet jeszcze chyba mam w piwnicy yy, schowanego i działającego oczywiście, on działa, cały czas działa i jest wszystko z nim ok. Tak on wygląda. Bardzo fajnie, tu wszystko jest takie fajne, wypukłe. I ta dioda, która tutaj jest u góry, która się świeciła jako włączenie, ona tak fajnie jest, wygląda, jakby było włączone cały czas. Tak się świeci. Ja to otworzę też może, zobaczymy sobie to mm, z bliska. Bardziej bez tej folii, o to mi chodzi. I też to jest produkt y, licencjonowany, z tego co widzę, bo jest y, wszędzie y, opisane ładnie. Więc nie ma lipy, wszystko jest licencjonowane. I, i to się chwali, i to się chwali po prostu. No. O, mm, tak on to, tak to wygląda. Mm, zobaczycie sobie to z bliska. E... Fajnie, naprawdę szczegóły, szczegóły czegoś takiego są ładnie zrobione. I, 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 to, i, to, i to się chwali. To wszystko, to co powinno być, to jest wypukłe. I ta dioda właśnie imituje tak, jakby był yy, włączony. Nie wiem, czy to widać. Nie wiem, coś tu kamera nie chce mi wyostrzyć, ale o, okej. Mm, tak, tak to właśnie wygląda. Znaczy bardzo fajnie to wygląda. Bardzo, jeżeli ktoś kiedyś miał takiego Game Boya, to wie, jak, jak on wyglądał i że odwzorowanie jest bardzo szczegółowe tego. Bardzo, bardzo ładnie to wygląda. Fajnie, fajnie. <clears throat> Dobrze, i mamy wpinkę. Aha, stara wpinka wygląda Pixel-box i jest data.
zero sześć. Widzę, że wyciągnęli wnioski, są daty, z czego nie było na pierwszym i, i, i dużo ludzi właśnie mówiło, że przydałoby się datowanie tego, żeby było wiadomo, z jakiego to jest y, okresu. Chodzi o, o rok i, i o y, miesiąc, ale mogłoby być też napisane, że to jest na przykład y, Pixel-box y, Retro, bo za jakiś czas możemy nie pamiętać, co to było za, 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 za pudełko. Ale, ale poszli do przodu i jest data, i więc to już się chwali, że słuchają ludzi i jest i coś, i coś robią. Więc jest okej, fajnie, fajnie. Wygląda to y, na zasadzie starej dyskietki, jak kiedyś były. Taka wpineczka. O. Bardzo ładnie. Tak to się prezentuje. Fajna, fajna wpinka. Może dla niektórzy takie... O, i mamy dwie naklejki. Też właśnie mamy datę zero szósty dwa tysiące szesnasty i są to właśnie naklejki zrobione na zasadzie dyskietek. No wiadomo, że to będzie od retro, no bo, no bo to wiadomo, tak samo z tym, z tą wpinką jest, jest dyskietka, więc każdy będzie mógł sobie skojarzyć, że retro. Ale jeżeli na przykład były robione cały czas okrągłe, to warto, żeby była data właśnie i napisane jakie pudełko. Przynajmniej tak mi się wydaje, takie, tak to chyba jakoś powinno wyglądać. Ale jest fajnie, bo, bo jest, jest inna, nie jest okrągła, tylko w kształcie dyskietki i, i dużo ludzi będzie mogło skumać, od czego to jest. Yy, tu naklej, aha, ten konkurs pixelboxowy, tak jak ostatnio było. Tutaj mamy naklejeczki, tutaj mamy to. Eski, jak zwykle, dulary, dulary, dulary. I tutaj mamy Orange Video Fest. To jest na festiwal Orange. Bilet wstępu. I takie bilety mamy dwa. osiemnastego czerwca, Warszawa, trzysta jeden plus trzysta jeden, to chyba numer biletu. Ale bilety są dwa, Live Tube. Dwa bileciki. Wiem, że te, z tego co czytałem, to te bilety miały być czarne i czerwone. I czerwone miały być jako bilety V I P-owskie, o tyle ile pamiętam i tak, tak mi się kojarzy. Więc te bilety są normalne. Ale fajnie, szkoda, że daleko mieszkam od Warszawy, ale yy, no fajnie, że dają coś takiego. Ci, co na przykład zamawiali, są z Warszawy, to mają bilety, więc chętnie mogą sobie iść z kimś na koncert, bo mają dwa. Fajne.
Plus, plus. Tu opis, co było, było. A, i mamy jeszcze Zelda Mints. Słodyczy ogólnie nie jadam, ale mam komu dać i wydaje mi się, że będzie ta osoba zadowolona, bo, bo lubi słodkie. Ja za słodyczami ogólnie nie przepadam, ale pudełeczko fajne, a cukierki na pewno się rozejdą. Tak o, tak to wygląda. To jest y, Zelda. To jest z gry Zelda. Nie wiem, to y, gra też była na Nintendo. Na Xboxa, no na Xboxa, na mm, Game Boya była właśnie też. Gdzieś nawet chyba mam tą grę. Nie wiem, musiał poszukać gdzieś. Ale mam tego i tego Game Boya z tego starego pierwszego. No i tak się prezentuje Pixel-box. I jeszcze nam zostało najważniejsze. Została nam koszulka. I koszulka jest... Haha, już wiem, co jest za koszulka. I sobie to otworzymy. To też jest produkt y, licencjonowany. Więc nie ma lipy. Nie ma lipy. I jest to koszulka z gry. Będzie do pary razem z, z skarpetkami. <laughs> Widać? Widać. Jest to z gry Mario. Fajna koszuleczka, bardzo mi się podoba. A jeszcze chciałem zobaczyć, co to jest za rozmiar. To jest X L. No i bardzo fajnie, bo poprzednia X L, która wyszła, yy, jest strasznie duża. Przynajmniej dla mnie. Nie wiem, to chyba była rozmiarówka amerykańska, bo tamta X L jest yy, makabrycznie duża. Ale ta widzę, ta jest mniejsza i jest ok. I właśnie się zastanawiałem, czy czasem nie, nie zmienić sobie z X L-ki na L-kę, bo to różni producenci różnie mają. Ale dobrze, że zostawiłem X L-kę i jest ok. Będzie, będzie ok. Wydaje mi się, że powinno być ok. Mogę wam tu jeszcze trochę to przybliżyć. O, tak to wygląda. Mario. Razem z, ze, ze skarpetkami będzie się fajnie prezentować. <laughs> Chociaż skarpetki pewnie weźmie mi żona, ale no, no, no co, no, no trudno, no. Zeszyt wzięła, z każdej paczki mogę coś jej odstąpić. A jej cukierki pewnie też dostanie. Tak swoją drogą. O, fajnie. Tak to się prezentuje. Więc jest ok. No i tu standardowo już nic nie mamy więcej. Mamy te podziękowania. Podziękowania i co mamy w środku. Ale co mamy w środku, to wiemy. Więc czytać tego nie muszę, bo każdy widział to, co jest. I jestem bardzo zadowolony, szczególnie właśnie z koszulki, bo je-, jest fajna i z tego bryloczku, yy, by, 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 bryloczku Game Boya. Bardzo fajny, bardzo mi się podoba.
I plus za to, że jest wszystko licencjonowane, to jest, jest naprawdę fajnie, bo te rzeczy licencjonowane mają swoją cenę, a jest tego tutaj sporo i wszystko jest ok, jak w najlepszym stanie. Więc fajnie, fajnie. Więc do usłyszenia, do zobaczenia i pozdrowienia dla całej naszej watachy. Więc trzymajcie się, hej hej.